Witajcie, kochani, witajcie. Jest pełnia księżyca, zaćmienie księżyca w Pannie, a więc mamy czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Miałam kompletnie nic nie robić, a już to jest drugie czytanie, bo jedno jest dla baranka. Zachęcam, żeby obejrzeć. Ty, tym wszystkim polecam, którzy mają słońce, ascendent, księżyc w baranie, ale nie tylko. Ale nie tylko. Może macie inne planety w baranie. I teraz tak, kochani. Na ten tydzień wszystkiego najlepszego, najlepsze życzenia urodzinowe dla rybek i dla baranków. I co ja takiego widzę? Bo to niby tydzień od siedemnastego do dwudziestego trzeciego marca. No dwudziestego słońce wchodzi w znak baranka i będzie tu do dziewiętnastego kwietnia, ale także jest to ważny dzień, ponieważ mamy zrównanie dnia z nocą. Ta piękna równowaga. Początek wiosny, pięknej, radosnej, więc cudowna, cudowna sprawa. I tego dnia mamy aż dwa trygony. Więc szczęśliwy dzień, róbcie coś wspaniałego. Ale większą uwagę chciałam, kochani, zwrócić na dziewiętnastego. To jest dla mnie tutaj o wiele ważniejszy dzień. A mianowicie dziewiętnastego marca, no w Polsce już bardziej dwudziestego, już będzie po północy. Słońce w rybach w koniunkcji do Neptuna w rybach. Kazimi. Boom. Potrzeba jakby ucieczki z czegoś. Dlaczego? Dlatego, że w dwudziestu dziewięciu stopniach. I słońce jest w rybach, bo zaraz kolej następnego dnia przejdzie do znaku barana. I Neptun jest w rybach w dwudziestu dziewięciu stopniach, bo tylko patrzeć, jak trzydziestego wejdzie w znak barana. I jakby tego mało było, to sprawdziłam Black Lilith, która także jest w dwudziestu dziewięciu stopniach. Po dwudziestu dziewięciu stopniach, no już to, to jest jeden stopień krytyczny zakończeń. A później następnym stopniem krytycznym jest zero. Początek. Czyli coś chcemy zakończyć, żeby potem szybko coś innego zacząć. Więc jesteśmy w tym momencie, w takim przejściowym, przejściowej przestrzeni, coś zakończyć, coś zacząć. W ogóle to sobie zapisałam, jak się przyglądałam temu tygodniowi bliżej, że od osiemnastego marca do czwartego kwietnia Kochaj albo rzuć. No tak se do takiego wniosku doszłam. Kochaj albo rzuć. Albo kiedy kochasz i zależy ci na związku, na relacji, na czymś, pracuj nad tym. Zmień coś. Coś, co już jak w grajdołku utknęło. Ten zastój. Nie idzie na dobre, nie można się dogadać. Jedno o tym, drugie o tamtym. Pracuj nad tym albo zakończ. Ja przewidywałam na ten rok, że będzie dużo rozejść, separacji, rozwodów. No i ten od osiemnastego marca do czwartego kwietnia mi się naprawdę aż prosiło, żeby to zapisać, że mogą być właśnie takie różne sytuacje podbramkowe. Black Lilith jest na razie w znaku wagi. W znaku wagi, bo do Skorpiona wejdzie dwudziestego siódmego marca. Black Lilith, może naj-, zacznijmy od tego. Ja już o tym mówiłam nieraz, ale coś więcej do, do przypomnienia. To nie jest planeta, to nie jest gwiazda, to nie jest konstelacja, to nie jest nic prawdziwego, asteroida, nic z tych rzeczy. To nie jest coś, co praktycznie istnieje. <laughs> To jest najdalsze miejsce na orbicie Księżyca. Więc kiedy jest w dwudziestu dziewięciu stopniach, tym stopniu krytycznym w wadze, właśnie tu chodzi o te związki partnerskie, najbliższe związki, najbliższe relacje partnerskie, romantyczne, małżeńskie, w biznesie, gdzieś, gdzie naprawdę jesteśmy silnie połączeni. Black Lilith to osobista moc. Gdzie masz tę moc? Stanięcie w obronie własnych przekonań, własnego dobra. Kim ja naprawdę jestem. Przemówienie prawdy, bycia sobą, szanowanie siebie i swoich poglądów. W ogóle to wiąże się to, słuchajcie, z pierwszą żoną Adama. Tak, tego w rajskim ogrodzie. No, o, o tym nie uczą, nie mówią. No. Pierwsza żona, która postawiła się Adamowi. Hmm. I powiedziała, no, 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 ja, ja chcę być równa z tobą. Moje potrzeby nie są mniej istotne niż twoje. Moja, moja seksualność jest tak samo ważna jak twoja i potrzeby twoje. Też chcę wolności.
Więc w dwudziestu dziewięciu stopniach to jest supermoc. No jak się zakończyło, jeszcze dokończę z tą Lilith i Adamem. No, Adam usunął ją stamtąd, z tego rajskiego <laughs> ogrodu. No, jak ty się tak chcesz rzucać i taka strasznie chcesz być ważna, to dziękuję, do widzenia. Supermoc w dwudziestu dziewięciu stopniach, ale właśnie tych zakończeń, ucieczki od czegoś. Pracuj, odetnij i uzdrów traumę życiową. Usuń ten niepotrzebny bagaż tego, co niezdrowe, tego, co toksyczne, te doświadczenia, te sytuacje. Po co to dźwigasz, idąc gdziekolwiek idziesz ze sobą? Więc czasami dotyczy to oczywiście traumy z przeszłości. Ciągle trzymamy się jak pijany płotu tego, co było i o tym lubimy mówić, i o tym lubimy myśleć, i narzekać, i wypominać, i udręczać się tak naprawdę. Kiedy pozbędziesz się tego, pozwolisz odejść, uzdrowisz sytuację, zyskujesz energię Lilith. Bardzo ważne. No więc kiedy w wadze była do tej pory, to pasywność. Zgadzamy się za wszelką cenę, bo nie chcemy się denerwować, nie chcemy wywołać kłótni, awantury, bo stanąć w swojej racji to prawdziwe wyzwanie. No więc teraz, kiedy od dwudziestego siódmego marca wejdzie do Skorpiona w zero stopni, zaczynamy. Więc co się będzie działo? Ano, należało będzie wtedy zaadresować to i będzie o wiele łatwiej. Bo Skorpion też ma do siebie, że trzyma tajemnicę głęboko w sercu, trzyma. Niekoniecznie wszystko powie. Lubi słyszeć o innych. Sam Skorpion jest jak pokerzysta. Zachowuje twarz taką, że nie wiadomo, o co chodzi, ale jak zaatakuje, to zaatakuje. Oczywiście znowu, to jest energia. To nie to, że każdy skorpion tak jest, pomalutku. Ale trzeba w oczy spojrzeć swojej traumie. I teraz mówię, ten czas od, od, od osiemnastego, bo już osiemnastego Black Lilith wchodzi w te dwadzieścia dziewięć stopni, do czwartego kwietnia. Bardzo, bardzo intensywny czas w związkach, w relacjach najbliższych.
Uch, no więc właśnie, a jeszcze Juno zaczyna się cofać w Strzelcu. Juno, ta bogini miłości, małżeństwa, porodów, taki anioł kobiecy. Zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczymy, co się będzie działo. Boy, oh boy, to jest to najważniejsze, co chciałam wam powiedzieć. No więc popatrzmy, popatrzmy, co mówią aniołki na teraz. Mhm. Jakie są porady, szczególnie w pełni księżyca. Miałam nic nie robić, ale mówię, no, od razu poczułam energię. Zaćmienia wycinają, tak, permanentnie. I ciekawa jestem, co w życiu widzicie, w swoim życiu. Co u was się wycina? Co odchodzi permanentnie? Do jakiego wniosku dochodzicie? Okej. Jakie są tu porady? I mam te same karty, które używałam dla baranka. Nawet kartę duszy zastosujemy. Tak, pięknie. Pięknie, kochani. Widzicie? Cudownie, cudownie. Okej. A więc ulga, nadzieja i do przodu. Sześć mieczy. To, co cię dręczyło, to, co cię męczyło, to, czego masz już po kokardkę, to mówisz dziękuję, do widzenia, ja chcę się czuć dobrze. Woda to uczucia, emocje. Ja nie chcę się denerwować. Ja nie chcę się przejmować. Ja nie chcę bólu głowy. No. Nie chcę stresu. Płynę tam, gdzie jest zielono, pięknie, zieleń, to prawda. W stronę super samopoczucia. I tu jest akurat w tej wiadomości osoba sama płynie. Bo na ogół to jest on steruje łódką, a ona jest dzieckiem. A tutaj ktoś odpływa sam. Co potwierdza to, co do tej pory powiedziałam. Pozwól odejść. Archanioł Michał mówi. Osiemnastka. Ta sytuacja już ci dłużej nie służy. Pozwól mi odciąć twoje energetyczne połączenie z przeszłością, żebyś mógł, mogła cieszyć się przyszłością, iść w stronę przyszłości. Te niebieskie motylki to zmiany, które prowadzą do transformacji, może poprzez głos, coś wreszcie powiesz, coś wreszcie zrozumiesz. Ta sytuacja już ci dłużej nie służy. No i dlatego czas odpłynąć.
Dziękuję, do widzenia, papa. Mm? Buziaczki. I być jak cesarz. I to jest baran. Cesarz to baran. Cesarz kieruje się intuicją i rozsądkiem. Także jest praktyczny, konkretny. To jest lider, to nie jest owca. Więc posłuchajcie teraz, co ja mówiłam w tym czytaniu dla barana. No bo słońce wchodzi w znak barana dwudziestego. Nie mówiąc o tym, że Wenus i Merkury od piętnastego cofają się w baranie. Więc to wszystko naprawdę idzie pod tego barana cudownie. Balans jest ogromnie ważny. Zajmowanie się za wieloma rzeczami w tym samym czasie, znajdź czas dla siebie. Widzicie, to jest znowu ten kolor pod brąz. Ogromnie ważne jest, żeby mieć wewnętrzny spokój, żeby być zbalansowanymi, bo tylko wtedy podejmujemy właściwe decyzje, bo tylko wtedy dobrze się czujemy. Tylko wtedy cieszymy się życiem. W chaosie, w krzyku dookoła. No jak można się dobrze czuć? Chyba że ktoś naprawdę kocha trzeci wymiar i tak jest absolutnie w niego zapatrzony, że tu czuje się najlepiej. No ale my się nie będziemy wśród takich osób i w takich sytuacjach czuć właściwie dobrze, zdrowo. Więc balans ważny. Okej. Jeśli chodzi o związki, widzicie? Pozwól odejść kontroli. Nie kontroluj niczego, broń Panie Boże. Pozwól, żeby ta sytuacja wyjaśniła się naturalnie. Więc coś się pokaże definitywnie, może teraz. W to zaćmienie coś już rozumiesz. Albo wkrótce zrozumiesz. I pod tym jest magik. Główna arkana, co stać się musi. Magik mówi, ja nie kontroluję. Ja kreuję. Coś, czego pragnę. Coś, co jest mi bliskie mojemu sercu. Coś, co jest ważne i istotne. Co przyciągam do siebie, to już istnieje energetycznie, nawet jeżeli ja tego nie widzę. Więc po co trzymać się jak pijany płotu tego, co ci już nie służy? Podziękuj Archaniołowi Michałowi za odcięcie od siebie tego połączenia energetycznego z przeszłością, z tym, co już nie jest tobą. To ciebie w ogóle nie reprezentuje. A dalej w tym tkwisz z jakichś dziwnych powodów, no pewno karmicznych. Ale <laughs> zrozumieć lekcję Odciąć i uzdrowić sytuację to jest dzisiaj już konieczność. Bo jeżeli nie, to tylko sama czy sam sobie szkodzisz. Nie trzeba innego, żeby ci szkodził. No i entuzjazm, jak te ptaszki do słoneczka, mówi dusza. Świętuję wszystko w moim życiu i żyję w tym, tej bezkrani-, bezgranicznej radości. No, takie proste i nieskomplikowane. I, i, i to już wszystko wiemy. Poproszę jeszcze o dwie wiadomości, słyszę, okej. Cesarzowa. A tu cesarz. Kochani, to, o czym marzycie, czego pragniecie, nadejdzie. Właściwa osoba. Ktoś, kto jest na twoim poziomie energetycznym. Jesteś na wysokim poziomie energetycznym, żyjesz z entuzja-, z entuzjazmem, na wysokiej wibracji. Taką osobę spotkasz. Przeznaczenie. Dla tych, którzy marzą o tym. I as mieczy. As mieczy to jest sukces. Prawda. No ale tu on idzie jak pobity. No to małe dziecko chyba. No ktoś, może macie z kimś do czynienia i usłyszycie prawdę od kogoś, kto jest dorosły, ale tak naprawdę zachowuje się jak dzieciak. Jakby jeszcze nie dorósł, chociaż już ma te ileś tam lat. Także może być, że jakaś nowina będzie związana z dziećmi. I trzeba będzie albo być zainspirowanymi, możecie być, nagle coś poczuć, że chcecie coś robić, w którąś stronę iść, takie popchnięcie. Możecie mieć jakąś nowinę, tekst, wiadomość od kogoś młodszego, może być od własnego syna, wnuka, bratanka i tak dalej. Ale także czas, że coś trzeba będzie w związku z tym. Taki okres przejściowy, do czegoś się dostosować, do jakichś zmian, do jakichś nowin. Choćby nawet był sukces. Znowu jest jakiś czas, że nie od razu skoczyć w jednego z drugie, tylko jest jakiś czas do przyzwyczajenia się do czegoś. Więc ja tu czuję, że możecie otrzymać jakąś nowinę, która będzie wymagała tego okresu przystosowania się do jakiejś sytuacji. Hmm. Bardzo ciekawe. Coś jeszcze? Hmm. Dwie chcą wyjść znowu.
No i drugi, jeden dżentelmen i drugi, no widzicie, ja, ja, jakiś, jakaś ta nowa osoba nadchodzi, która może być dla pań, to jest mężczyzna spod znaku ognia. Baran, lew, strzelec. Albo to jesteś ty, mężczyzno, w baranku. To jest bardzo możliwe. I tu jest drugi pan, który jest spod znaku wody, rybka, raczek, skorpionek. Więc on taki dumny, wspaniały, co świetnie tu pasuje mi do tego cesarza. Więc to duża jest możliwość, że baran, lew, strzelec. No jakoś tak baran, lew najbardziej wyczuwam. No i mamy tego kogoś, kto siedzi i czyta o miłości, uczy się. Uczy się, jest w trakcie, to jest ktoś, kto siedzi i mówi, okej, ja jeszcze wszystkiego nie rozumiem, nawet nie wiem, jaki ruch wykonać, ale to, co do tej pory było mi pokazane, przedstawione, to jest jeszcze nie to. To jest ktoś, kto chce lepiej. To jest ktoś, kto czeka, żeby być we właściwym związku. Na to, żeby być jak cesarz i cesarzowa. Nie ma lepiej, bo gdyby był cesarz z królową, czy cesarzowa z królem, to nie jest właściwy związek, bo cesarz zawsze jest wyżej niż królowa. Idealnie pasuje, kiedy jest król z królową albo cesarz z cesarzową. I tu jest to świetne połączenie i dlatego on czeka. On widzi, no to jeszcze jest nie dla mnie. Nie zaniżam swojej poprzeczki. Ten ktoś mówi, okej, ja czekam na swoją panią też. No i widzicie, jest jakieś to odpłynięcie na spokojniejsze wody. No definitywnie. I nie zapomnijmy o tej wiadomości, która wydaje mi się tutaj bardzo, bardzo słuszna, oprócz tego, że zachować balans, nie na rympał i nie po bandzie. Ta sytuacja, jak to dotyczy, no i w jakim stopniu ciebie? I czy dotyczy? Napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawa. Ta sytuacja już ci nie służy. Pozwól mi odciąć twoje energetyczne, które jest jak sznur taki energetyczny, jak taki łańcuch energetyczny, jeżeli możecie sobie to wyobrazić. Energetyczne połączenie z przeszłością, żebyś mógł, mogła cieszyć się i ogarnąć tę przyszłość. Wiecie, ile osób siedzi i ciągle narzeka na to, co było dwadzieścia trzydzieści lat temu. On mnie skrzywdził, ona mnie porzuciła. No i co? I tylko tym się żyje i nic dziwnego, że nic nowego nie przychodzi. Bo nie ma na to miejsca. To jest tak, jak jechać samochodem i jesteś kierowcą i zamiast patrzeć, co się dzieje przed tobą, to ty patrzysz w lusterko e, e, wsteczne i te boczne lusterka.
Rozumiecie? No. Także kochani, życzę absolutnie wspaniałego tygodnia, ciekawych doświadczeń. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego kochanym barankom, ale także jeszcze i dzisiaj rybkom. Buziaczki, uściski. Mm, kocham Was bardzo. Dziękuję za wspomaganie mnie i mojego kanału. Buziaczki, pa.